Cześć, witajcie w piękny, prawdopodobnie deszczowy dzień w Malang.
Zdążyliśmy już wynająć tutaj motorek, taki fajny mamy tym razem. Malang jest położone w świetnym miejscu, jest tu dużo fajnych rzeczy do oglądania, także zostańcie z nami i zaraz wam wszystko pokażemy. Jedziemy, przejechaliśmy już przez większe miasto. Tutaj zabudowania generalnie cały czas się ciągną, nie jest tak, że wyjeżdża się z miasta co chwilę i wjeżdża do kolejnego, tylko cały czas jedzie się miastem. Też postanowiliśmy się zatrzymać i zjeść śniadanie w końcu, bo jeszcze nie jedliśmy, bo chcieliśmy jak najszybciej wyjść, więc mamy taki kawałeczek widoczku. Jest trochę ciszej, bo jakoś samochody się zatrzymują. No i jedziemy zaraz dalej, jesteśmy gdzieś w połowie drogi, już godzinę jedziemy. Dojechaliśmy właśnie, tam zostawiliśmy na parkingu motor. Tu jesteśmy pod wejściem do punktu widokowego. Do samego punktu widokowego z parkingu mamy 400 metrów. Za bilety za wejście zapłaciliśmy 20 tysięcy od osoby i 5 tysięcy za parking. Z tego co mówili, jak bilet kupowałem, to na wodospad na dół da się zejść. Trwa to chyba pół godzinki. Tylko że w razie deszczu trzeba zawrócić i iść na górę, ponieważ tam może zalać, więc jest to niebezpieczne. I w związku z tym, że teraz dużo padało i jest mokro, to jest bardzo ślisko. Teraz idę właśnie po tym chodniku, no to prawie się ślizgam.
I po drodze jechaliśmy motorkiem, to trochę zmarzliśmy, bo jest tak, wiecie, wysoka. Ile my jesteśmy pewnie z jakieś, no ponad 1,5 kilometra pewnie wysokości ponad... Jezu, nie umiem mówić, jest rano, która jest 8:45.
To jest 8:45.
Nie ma ludzi też tu.
A i rozumiem, dlaczego pan mówił, że jest ślisko i niebezpiecznie. Spójrzcie, jaki tutaj skos jest, jak Paula schodzi w dół.
Przed Państwem najpiękniejszy wodospad na Jawie, wodospad Sewu.
Jest to pierwszy wodospad na naszej liście i w związku z tym, że jest największy, to jeszcze będziemy schodzić na dół. Zejście podobno trwa pół godziny, więc jest to sporo, a my chcemy deszczu uniknąć, ale myślę, że będzie warto.
Od razu nie polecamy japonek, lepiej wziąć buty trekkingowe tutaj, bo i ślisko, i duża odległość, i wcale nie jest tak ciepło, żeby się ugotować w butach trekkingowych.
Nikogo jeszcze z turystów tu nie widzieliśmy, a obsługa wygląda, jakby była w szoku, że w ogóle ktoś przyszedł.
Ręce i nogi już mamy z galarety, schodzi się dokładnie po wodospadzie, więc jest ślisko. Tutaj też ta infrastruktura cała to taka ledwo się trzyma, więc buty trekkingowe fajnie byłoby mieć ze sobą, a nie w plecaku, skoro i tak już zajmują 1/4 bagażu.
W plecaku w mieszkaniu.
Poza tym przydałyby się jeszcze buty do wody, bo idąc po tych wodospadach to na bank nachlapie i do trekkingowych.
A tutaj na dole, gdzie zeszliśmy i teraz siedzimy, jest taka chałupka i pan sprzedaje tutaj bilety i musieliśmy zapłacić kolejne 20 tysięcy za osobę.
Za pójście w lewo. Ciekawe, czy za pójście w prawo też jest opłata.
A my za lewo płaciliśmy?
No, bo tutaj idziemy w lewo, a tam jest jeszcze w prawo.
To jest prawo, kochanie.
A, no zależy z której strony. Tutaj jest lewo, ale jak przychodzicie, to jest prawo. Bo to jest droga do Koban Sewu. Jakim cudem to się trzyma, to nie wiem, ale działa. Jesteśmy już cali mokrzy, ale jest to zdecydowanie najlepszy wodospad na całej Jawie. No spójrzcie tylko na ilość wody, która tutaj spada, ilość tych wodospadów. Pięknie to wygląda. Warto tą godzinę na dół się przemęczyć. Trzeba będzie jeszcze wrócić do góry, ale myślę, że zdążymy dzisiaj, zanim nas tutaj zaleje woda.
To jest absolutnie przepięknie.
A teraz jeszcze za wejście na wodospad Goa Gate zapłaciliśmy po 10 tysięcy za osobę.
Na końcu wodospadu tworzą się naturalne baseny. Doszliśmy do Goa Gate i za mną widzicie całą ścianę wody. Niesamowicie to wygląda. To już drugie miejsce z zagęszczeniem wodospadów tutaj w Sewu. To miejsce jest kanionem, do którego wpada woda z całych okolicznych terenów i tworzy te przepiękne wodospady. Warto tu przyjechać, nawet jeżeli zapłacicie ugryzieniami plus kiew w hotelu. Pokazać wam coś obrzydliwego? Ble. 2 tygodnie to się będzie goić. Tu też mam. Śpijcie w piżamach. My się już zbieramy, bo patrząc na chmury na górze, to zaraz zostaniemy tutaj na noc, jak nas zaleje.
Pamiętacie ten wodospad, którym schodziliśmy tutaj na dół do wąwozu? No, to nie jest atrakcja turystyczna, tylko teraz nie musimy wrócić. Nie ma tutaj żadnej windy ani schodów do góry, którymi można prosto sobie szybko i wygodnie wrócić. Weszliśmy na górę, tutaj jeszcze zjemy obiadek, też kokosy są w dobrej cenie, więc wzięliśmy, bo zmęczyliśmy się wchodzeniem strasznie. To, co zauważyłem, to jak wchodziliśmy, to słońce już przygrzewa i jest znacznie suszej i prościej było wejść. Więc jak będziecie schodzić, to miejcie na uwadze to, jaka jest pogoda, bo po mokrym zdecydowanie trudniej się idzie i wchodzi się prościej. Całe zejście, wejście, chodzenie tam na dole, robienie sobie zdjęć, nagrywanie vloga zajęło nam 4 godziny.
Więc to zdecydowanie jest trekking, a nie wycieczka. Zamówiliśmy sobie smażony ryż.
Teraz zostaje pytanie, czy jedziemy na kolejny wodospad i wracamy mokrzy do domu, bo złapie nas burza, czy próbujemy wrócić w sucho do miasta, do Malang. Mamy 2, a nawet 3 godziny drogi z powrotem, więc chyba mokniemy. Standardowo przyjechaliśmy nie tam, gdzie trzeba. Kurczaki biegają i nic więcej. Dojechaliśmy z przygodami, oczywiście panowie nas zawrócili. Tutaj bilety 15 tysięcy za osobę i parking 5 tysięcy za motor.
Kurde, tutaj wygląda, że nie ma żadnego punktu widokowego. Paula, czy my schodzimy na dół znowu?
Tak? Godzinka na dół, pół godzinki na górę. Chodź, szybko, bo zmokniemy.
I potem 3 godziny na motorku w deszczu. Super. Co się stało?
Nie tą nogą stanęłam. No. Skomplikowane było.
Jak drabina?
Śliska. Tu opony są przymocowane, ale jakaś starsza konstrukcja, bo dużo już odpadło.
Całą drogę jak szliśmy, to myśleliśmy, że idziemy do tego wodospadu i że jeszcze daleko, a tak naprawdę on jest już tuż, tuż, ten, do którego idziemy, bo przechodząc tu przez ten lasek i już go widać, jesteśmy przy nim samym.
Doszliśmy pod wodospad, zobaczcie, jaki piękny, zupełnie inny niż ten poprzedni, jedna prosta struga wody w dół. I właśnie zaczyna padać, więc na pewno zmokniemy.
Idziemy przynajmniej zobaczyć, jak wygląda toaleta. To jest łazienka. To może na górze, albo jak wrócimy do miasta. Szliśmy tutaj tak około godziny. Droga jest bardzo błotnista, śliska, gorsza znacznie niż na poprzednich wodospadach, ale przynajmniej nie idzie się tak pionowo w dół z wodospadem razem. Świetny dzień, bo jeszcze nie padało, więc super i zbieramy się, może zahaczymy jeszcze o punkt widokowy na zachód słońca. Jeżeli nie będzie padać, nie będzie chmur oczywiście, no bo inaczej to mija się z celem.
Jesteśmy już na górze, całość zejścia, robienia zdjęć zeszło nam na to 2 godziny. Ogólnie tutaj jest fajniej, w sensie bardziej dziko, bo tak jak na tym poprzednim miejscu byliśmy, no to jest dużo więcej takich rur, a tu jest tak bardziej naturalnie, jest więcej dżungli, więcej kamieni, te ścieżki takie bardziej dzikie są. Aczkolwiek to wszystko jest zadbane, były drabiny tam, gdzie były faktycznie potrzebne, ale takie wrażenie bardziej naturalne jest, więc jeśli będziecie tutaj w jakimś popularnym, aktywnym okresie, no to zdecydowanie fajna alternatywa do poprzedniej miejscówki, w której byliśmy. Aczkolwiek tamta robi robotę, tamta jest naprawdę must have, żeby ją zobaczyć. A myśleliśmy, że dzisiejszy dzień będzie kompletnie zmarnowany, bo bardzo chcieliśmy jechać na Bromo, to jest taki aktywny wulkan, który jest tuż obok Malang i świetne widoki z niego są, zwłaszcza wschody słońca. I gdzieś tam o 23 próbowaliśmy kupić bilety, ale się okazało, że z tym jest trochę problem. Plus no mamy sezon deszczowy teraz, więc to jest problematyczne, bo jakbyśmy wjechali i mieli chmury, to tak naprawdę w sumie dzień stracony byśmy mieli, no bo widoków żadnych by nie było, więc to jest opcja świetna, jeśli macie sezon suchy. A widoki są tam naprawdę spektakularne. Na dzisiaj to już tyle zwiedzania będzie. Deszcz pada, więc pewnie nic już nie nagramy. Także do jutra.